Cześć i czołem, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały, kolejna wyprawa, kolejny wyjazd. Dzisiaj, tak jak pisałem, będę bawił się głównie jerkim. Będziemy starać się, że tak powiem, pokazywać, prezentować go w wodzie poprzez szarpanie. Będzie on odskakiwał i tak dalej. No, będzie miał kusić leniwe ryby. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem z kolegą Tomkiem. Tomasz łowi bardziej, że tak powiem, konwencjonalnie. Guma, opad. Będzie pewnie jakieś jeszcze może woblery wrzucał. Zobaczymy, co to da. Dzisiaj czysta woda, flauta przede wszystkim. Słoneczko powoli wychodzi, jest poranek. Nie, no warunki generalnie nie szczupakowe, ale mam nadzieję, że coś wyciśniemy z tego dnia. Dzięki za subskrypcję, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się i do miłego. Na razie, hej. Jak widzicie, podszarpuję przynętę różnymi, e, różną, z różną częstotliwością. Nawet staram się delikatnie ją tak trząchać. Ona wtedy ładnie pracuje, gibie się w wodzie. Pokazuje swoje boki, lusterkuje. Ale generalnie staram się ją podszarpywać, kasować w miarę możliwości luz linki, albo delikatnie szczytówką podciągać linkę. Przynęta jak opada, jeszcze zwalnia dodatkowo. Wtedy możemy się spodziewać właśnie brań takim, przy takim opadzie po, po odjechaniu przynęty lewo, prawo, prawo, lewo, góra, dół. Niesamowicie to wygląda, jak ona pracuje, skacze na boki, pokazuje swój brzuszek. No plus taki, że czystej wody, że widzimy, co robimy, co się dzieje w wodzie z przynętą, no ale ryby też to widzą, niekoniecznie, niekoniecznie chcą, jak mają czas, to oglądają sobie wszystko i mają nas lekko mówiąc w nosie. Później się udamy na jakieś łąki podwodne, zobaczymy, co tam. Generalnie strasznie dużo widujemy drobnicy. Jeżeli jest to drobnica okonkowa, to jest kompletnie niemrawa. Okonie nawet bym powiedział, że wiszą głowami w dół, więc no te ryby nie będą chętne do współpracy na pewno. Natomiast czy szczupaki dadzą radę dzisiaj, no to zobaczymy. Dzień się zaczyna, otwieramy go. Dodam jeszcze, że mam główkę, mam przynętę uzbrojoną w główki trzy i pięć gram. One generalnie e, tak najlepiej pracują w takim zakresie. Da się łowić oczywiście siódemką, też fajnie pracują. Natomiast opad jest bardzo szybki i naprawdę ryby bardzo mocno chcą, muszą chcieć to zjadać, żeby to zdąży, zdążyły. Znaczy zdążą, szczupaki zdążą, tylko to akurat nie spowalnia, tylko opada jak kamień w wodę. Więc no, może być dużo niewciętych brań przez to, nie?
Chyba. Chyba branie spoko, tak?
Szczupak?
Ale kurwa ciora. Kurwa metrówka. Ja pier... Zobacz, metr.
Nie widzę jej.
Zobacz, jest wszystko przynęta, zobacz, metr. Patrz, patrz, wszystko.
Jo, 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 jo. No metr może nie, ale duża ryba. Czekaj. Czekaj, Tomasz, czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, poszedł, poszedł.
Poszedł, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa, nie chciał się jebany, nie?
Ale numer, ale numer. Gdzie poszła?
No wrócił, nie? Ja pewnie nie chciał się. Mm, czemu nie chciał, kurwa. dziewięćdziesiąt plus.
Tak, dziewięćdziesiąt plus ryba na bank.
Wyjebane. Czemu się nie chciał? Czemu się kurwa nie chciał?
Mówię drugi raz. Tym bardziej, że poszedł. Za przynętą, rozumiesz?
Nie wiem, koło.
Zmień przynętę, zmień przynętę. Masz ciemną jakąś?
Trota.
No.
Skurwiel. Przyszedł do samej przynęty, nie jest zakuty chyba. Nie jest zakuty. Kurwa, ciepło zrobiło. Czemu się kurwa nie wpiął, ty?
Ładna ryba, bardzo ładna. Gruba, w każdym razie gruby brzuch ma. Lepiej widzisz, to mam przecież jak będzie chciała wyjść, to mi daj znać. W ogóle będzie chciała się łyknąć na takiego kąska małego. Takie ławice tu są, Tomek. Duża ryba na bank. Widziałem, jak płynęła za przynętą, się pokazała bokiem. Zaraz zobaczę, guma świeżutka. Jak była pod powierzchnią, zobaczyłem cień, wiesz o tym? I nagle kurczyłem pyk.
To pewno będzie, no.
Jest. Cięcie klupacze. O, ależ przeciął. Tu i tu. Ale numer.
Aktywność jest żadna, nie?
Żadna, żadna, żadna aktywność ryb, no.
Żeby było normalnie, to te ryby tu zajebały.
Ale normalnie śmignął, wiesz, cień zobaczyłem, duża ryba, cień zobaczyłem, nie? I to pod powierzchnią, czyli wiesz, podszedł pod nią, tylko że on tylko ją musnął.
Czy my płyniemy?
Nie, stoimy.
Nie jest to. Przesuwa ten.
Żeby zahuczało tylko, jakby tam chciał to zeżreć. Twoją czy tą przynętę tam.
Łap jak diabeł.
Ja. Pracowało, dokładnie. Jeszcze jedyne, co możesz założyć, to dżera. Ale nie ma wiatru, więc jerki, no chociaż...
Zobaczysz, jak to zamienia?
Jest! O, spadł! <laughs> Słyszałeś? Ciupnął.
No.
Też czysta guma. Zobaczymy, czy, czy tego. Guma jest już spadła. Ześliznęła się. Jo. Ale tuknął sto procent, kurna, no to go. O. Guma spadła, zobaczymy. Ale że kurczę blade, <laughs> jo, cięcie od głowy. Świeża guma. Piękne cięcie.
To jest w tym samym miejscu ten miałeś tą
No, się coś tam kręci. Dobrze, przerzucę to bardziej jeszcze na wodę.
Jakieś te ryby są. I to nie małe. Wrócę do tego honora. Raz. Jeden rzut tym.
Rzuć tam, gdzie miałem tą branie.
dziesięć. dziesięć myślę, że już będzie różnica. Bo przy kamerze dziesięć, dziesięć, dziesięć. To twój kurwa wzdech nie był kurwa przekonujący.
No życzę ci jak najlepiej.
Będziemy mieli krzyż jak nic.
Mamy, aha, dobra.
Za wolno prowadzę, wiesz?
Ty, rybę mam. Z opadu.
Jesteś pewny?
Tak, tak.
Z opadów Hammera?
Tak.
Ale ja, spokojnie, daleko jest ryba.
Ryba.
Ale daleko jest.
Chyba to, to, chyba nie wiem. Teraz opuścił. Całkowicie. No nie wiem.
Co to jest?
Taki kurwa z siedemdziesiąt plus? siedem, nawet nie. Z siedem dych.
Weźmiesz go normalnie, bo się oplącze ci strasznie.
Z opadu. Z opadu.
No widzisz?
Już taki fotogeniczny nawet. siedem dych.
Z opadów Hammera, tak?
Z opadu.
No. Zobacz, zostawiłeś, bo mieliśmy się skrzyżować, czaisz?
Tak.
<laughs>
Tylko dlatego, że
Ale numer. <laughs> Zobacz, jak w przód ładnie wziął. Ładna ryba, gruba. Bardzo gruba ryba.
przyjemnie.
Widzisz, jak to przypadki czasami wędkarstwem rządzą? <laughs>
Jakieś szczypy, Łukasz?
Mam, mam, mam.
Czekaj,
Masz, wyciągnie sobie?
nie.
Okej. <laughs> Okay. sześćdziesiąt osiem? dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć, tam ta górna płetwa.
Sypiesz świetnie?
No jasne. Cykamy foteczkę i wypuszczamy rybę.
Gruby, fajny.
Dobra, ryba wyskoczyła na szybko. Nawet nie zdążyłem kamery odpalić.
Ja myślałem, że ty mi plecionkę trząchasz. I mówię, czekam. Bo czuję trząchanie plecionki. I nagle jakoś tak za duży ten opór, nie?
No, zobacz, jaką przynętę i z opadu jeszcze na dodatek.
Kamera z opadem.
Trash. Trash, że hej.
To jeszcze nie jest to. Teraz to. Nic mi tam. Wciąż. Jakby teraz zaczęło trochę powiewać, to tylko lepiej.
Zmienimy zaraz ustawienie, wiesz? Chodzi o to, że się przestawimy w taki sposób, żeby podawać już inaczej przynętę. Też się musi coś opatrzyć, nie? Odprowadzenie grubej ryby to nie jedno. Dwa brania w żerkiego, no i w hamera w opadzie sześćdziesiąt dziewięć ryba. <laughs> Czyż to wędkarstwo nie jest zaskakujące? <laughs>
Jest wypuszczek! Jest sto pięć!
Jest, jest, jest! Jest, jest, jest! Dobra, jest zajebiście. Wy...
Ale rybsko.
Weź go ten, weź go panie kolego. Ja przygotuję coś do mierzenia.
Ale ryba.
Dobra, w końcu ryba padła, że tak powiem, ofiarą dużej gumy. Szukam teraz tak, będziemy mierzyć tą rybę. Tomek ją zaraz będzie wyczepiał. Jest kocha, kawał rybska jest, kawał rybska jest, naprawdę krokodillo.
Ze sto pięć.
Eee, co tu dużo więcej powiedzieć, zobaczcie. Widać tam coś? Widać. Po prostu ryba jest kawał rybska, nie? Eee, słuchajcie, szukam miarki, rozłączam się na razie. <laughs> Co dużo gadać, mata rozłożona, trochę porządku na łódce. Bateria się skończyła, teraz załadowaliśmy znowu. Ryba wyczepiona. Tomek podnosi ją i mierzymy. Robimy później zdjęcia. <laughs> Petarda ryba. Zobaczcie, jaki krokodyl. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Piękna ryba. Dobra, jestem tutaj. Mam ją na...
Masz na zerze?
Tak, tak. sto.
sto i pół.
Sto i pół. Nawet przekroczony.
sto i pół.
Zarąbistej ryby.
sto i pół.
Super barwa. E, Tomek, dobra, chodź tutaj, zdjęcia. Wsadź ją do podbieraka, zaraz zrobię ci zdjęcia. E, I ten. I będziemy ją wypuszczać, nie? <laughs> Dobra, rybka po sesji zdjęciowej, szybko zaraz ogarnięta i ją wypuszczamy. Trzeba ją... Pięknie. Coś tam się przewaliło, ale to jest nieistotne. Ha! Kurczę, brawo, super, brawo. Ale pokazywała się ta ryba. Uff. Pokazała nam, że jeszcze ma sporo energii. A to łowca. Brawo, Tomasz. Klasa, piona. Jest, ekstra. Dobra, bawimy się dalej. E, słuchajcie, nastroje są bardzo pozytywne. Dzisiaj w opcji dwa jeziora. E, mieliśmy łowić na jednym, większym, później mieliśmy przyjechać na, na mniejszy. No właśnie teraz przejeżdżamy w tym samym, jesteśmy, jesteśmy na, na właśnie na drodze, e, która prowadzi nas do mniejszego zbiornika. E, uciekliśmy stamtąd, chociaż no, powodu nie było. Zjeżdżamy e, i e, będziemy się e, bawić na następnym jeziorze. E, trzymajcie się, na razie miłego oglądania. Hej! Tak jak słyszeliście, widzieliście, dzisiaj drugie, dwa jeziora, właśnie zaczynamy drugie. Przebrani <laughs> jesteśmy, bo po prostu jest już dwadzieścia trzy stopnie. E, Tomek dalej kontynuuje temat z długimi, z dużymi przynętami. E, ja zostaję dalej przy mniejszych tematach. No sprawdzimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj, na tym zbiorniku, tak? Taki był plan i założenie, najpierw większe jezioro, później mniejsze, to już wiecie. No to właśnie zaczynamy zabawę na tym mniejszym jeziorze. E, dobra, płyniemy na łowisko.
Jest ryba. Ale maluszek jeny. <laughs> Ty, no po prostu, wiesz co, żart jakiś. Okoń!
To jest okoń.
O rety, zobacz jaki zwinął, ładny okoń.
Gdzie jest
Nie widać go? Myślałem, że to szczupaczek, zobacz.
trzydzieści pięć.
Zobaczcie. Piękny okoń, naprawdę. <laughs> Kurczę, blady, nie spodziewałem się takiego kolegi tutaj. Szok. Eee, fotka? Dziękuję. Nie przystało na jaskółkę. <laughs> Przed okoń, można powiedzieć. No, nie spodziewałem się go tutaj. Woda troszkę się przybrudziła, natomiast no, zadziałało, to wiecie. Zaraz go wypuścimy, zmierzymy go jeszcze. Ups. Cześć, panie kolego. Szybki jeszcze raz przymiar takiej rybki. Zobaczymy, ile tu ma. Zobaczcie. O, trzydzieści cztery centymetry ryba. Elegancki karpik, prawda? No dobra, to do wody, kolego. Pa, pa. Super. Jeny drogi. Zobaczcie, szczupaki nie chcą, nie mogą, bym rzekł, połknąć tej przynęty dzisiaj. <laughs> Natomiast okoń sobie poradził bez problemu. Tak, tak, tak. Bardzo ciekawa sytuacja. No dobra. Jedziemy.
W równinach zamienialiśmy tej przynęty, takiej fajnie nie okoniowo działać.
dwanaście i pół. To jest piętnastka.
To jest piętnaście?
To jest piętnastka.
To oni generalnie tak, nie wiem, czy to jest tylko przypadek.
Jest. Ładne branie. Nieduża ryba, nieduża, wychodzisz, patrz. O, ale pięknie, mocno tuknął, wiesz?
sześćdziesiąt.
Pięknie się pokazał. Otwartą, otwarty ma pysk cały, zobacz, idzie w dół. Mocno łyknął, zobacz.
sześćdziesiąt.
Ale zły jest. Ale zły, że mu się to przytrafiło.
O, zobaczcie, co się wyprawia. Dobra, szybka akcja, co? O, oskurował mi ten. Mam nadzieję, że nie będzie zaraz takiej samej sytuacji. Naprawdę, powiem wam szczerze, że ryba by chciała bardzo. Okej, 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 misiu, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, zobaczcie. Zażarł, że miło normalnie. Co tu dużo gadać. Nie, trzymam go. Pozwól tylko te szczypy. Otulinę mi całą zdjął z tego, nie? Zagrawki. I najlepsze jest to, że agrafka, agrafkę wypiął.
Ale się nie spił.
Nie spiął się, no. Słuchajcie, ogonek to... Ogonek to ma w tym. Miał już daleko, daleko mówiąc. Dobra, zdjęcie i do... Tak, rybcia już po sesji szybkiej i... A, zły. Poleciał <laughs> do siebie. Okej, super, szybka akcja. Taki z sześćdziesiąt parę, nie? Ale bardzo mocno uderzył. Bardzo mocno agresywne branie było. Było czuć to.
Chciał.
Chciał, chciał. Chciał, chciał, ewidentnie. Jak to Tomasz powiedział. Zobaczcie, co mi zrobił z fluorokarbonu, z tego, z przyponu.
Dwumia.
Sprężynkę. Zobaczymy, czy się nie będzie po prostu czepiało. W sensie nie będzie oplątywał się. Zaraz to sprawdzę. Przy pracy. Proszę? Nie, to jest tylko ta otulina poszła, nie drut, drut jest cały. To jest otulina tylko, taka jasna, ciemna. Widzisz? Drut jest cały tutaj.
Zapraszam trochę chłopaków na górkę.
No i koniec zabawy z dzisiejszymi rybkami. Lecimy do domu. Słoneczko w pełni. Można się zdrowo, można opalić było. W każdym razie, jak widzieliście, rybki były. Fajnie. Były brania przede wszystkim. Coś niby chciały, ale nie do końca. Aczkolwiek parę ryb padło, więc no, trzeba być zadowolonym z e, takiego przebiegu sytuacji. E, dzięki wielkie, za że oglądaliście filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, do usłyszyska i do zobaczenia na następnej produkcji. <laughs> Trzymajcie się, na razie, hej.